What you wanna do? What you gonna do? Yeah. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Siemandero ludziska w kolejnym odcinku z gry G T A pięć, a dokładniej modyfikacji L S P D F R. Już zapamiętałem tę nazwę i mam nadzieję, że obejrzeliście poprzedni odcinek i pobraliście sobie tego moda i zainstalowaliście. Jak nie, to zrobię tutorial w najbliższym czasie i wam wrzucę na YouTube'a, jak to zainstalować. Trochę jest pieprzenia, ale tam na stronie też jest opisane wszystko co i jak. No dobra, zaczynamy kolejny dzień już taki normalny niż w poprzednim odcinku. Patrol i lecimy na miasto. Drugi dzień naszej roboty. No, o drzwi żeś rzucił, idioto, o drzwi. Dobra, jedziemy. Pojedziemy sobie może... Hmm. Gdzie by tu pojechać, kogo połapać? O, wiem gdzie pojedziemy, bo w centrum dziś pojedziemy. Nie, nie będę czekał na czerwone światło, sorry. <clears throat> Tutaj to jest bez sensu. Znaczy będę stał za, za kimś, na przykład za nim. Będę patrzył, co oni robią, bo różne rzeczy oni czynią w G T A, więc można zobaczyć. Dobra, pojedziemy sobie do centrum zobaczyć. I chyba z pierwszej osoby trochę sobie pogram. Tak realistycznie będzie. Nie, nie mogę z pierwszej osoby grać, nic nie widać. Znaczy kamera jest ok, ale trochę tak... O, dziwnie trochę pracuje dla mnie. Dobra, pojedziemy sobie... Tak, to centrum jest. Czy centrum jest w tą czy w tą? W tą. Nie ma tak wymuszanie. Dobra. Chciałem zainstalować ponownie tego moda yy, z Breathalyzer, czy jak on tam się nazywa, z, czyli sprawdzaniem yy, poziomu krwi w organizmie, ale coś mi się crashuje ten mod, <clears throat> więc sobie odpuszczę. A może jeszcze postaram się w tym odcinku. Dobra, yy, pojedziemy tak o ludzie, pojedziemy, zrobimy taką rundkę. Pojedziemy yy, w to miejsce i postawimy tam fotoradar, będziemy łapać ludzi. O, panie! O! Co, sorry, wysiadać! Tak, tak! O kurde, będzie uciekać. Co ona robi w ogóle? Ja! Łapiemy ją. No jedź! Już się nie zatrzymała, ja. Ja, co ona robi w ogóle? Co tu się dzieje?
Stać! Zasygnalizowałem, żeby zatrzymała się, ale widzę, że się nie słucha. A to koleś jest nagle. Ale widzieliście, to był facet. Dobra, shotguna.
Stop what you're doing right now!
Hands up. Hands up. Na nogi. Znaczy na kolana. Na nogi. Na kolana, dawajcie. Le dawaj, dawaj. Dobra, lecimy z nim. Jesteś aresztowany. Pseudo kobieto mężczyzną, bo był mężczyzną na początku. Dobra. Wstawaj. Jest! Mamy pierwszego aresztowanego w swojej karierze. Zarypiście. Wsiadaj. Wsiadaj.
In the car, now!
Już. A to jest spoko. Miał kajdanki, ale normalnie wziął ręce i otworzył, nie? No to jest ciekawe. Aha, zapomniałem. Już to auto nie może tak zostać tutaj. Musimy wezwać yy, lawetę, żeby to pozbyć się tego złoma. Dobra, niech to przyjedzie. Mamy, jedziemy go zawieźć. Musimy go zawieźć na komendę. Dobra, niedaleko jest nawet. Tylko zobaczę, czy ta laweta tutaj garnie. Dobra, ona garnie, bo widzę, tam jeździ. My możemy jechać. Co tu się dzieje w ogóle? Auto sobie zniszczyłem, więc trochę słabo. No ale dobra, mamy pierwszego aresztowanego, to jest jakiś postęp. Co ta laweta robi w ogóle? Gdzieś tam jeździ w ogóle. Dobra. Ale co to było w ogóle? Ale widzieliście, to była kobieta, a później on się zamienił na mężczyznę. I to jest dziwne w ogóle. Nie ma tak jak policja jeżdżąca, łamiąca wszystkie prawa, ale ja mogę. Dobra. Mam przestępcę wiozę, więc o, mamy jakiś tam pościg. Ale nie będę teraz pościgu rozpoczynał, ponieważ mamy tą przestępcę z tyłu. Czy podejrzanego. Yy. Aha, tam jest wjazd. Dobra. Gdzie jest ten wjazd? A dobra, wiem już, czaję. Dobra. Otwierać, wiozę groźnego zbira. O, kradzież auta jest gdzieś. To jest najlepszy moment teraz. Macie policjanta, tak się traktuje właśnie przestępców podejrzanych. Skopa, tak jest. Dobra. Drzwi mógł mi zamknąć. Dobra, ale jedziemy tam, gdzie miałem jechać, czyli jedziemy postawić fotoradar yy, w tym miejscu. Może nie w tym miejscu.
No dobra, gdzieś na autostradzie postawimy. Pojedziemy trochę poza miasto. Wyjazd z miasta. Gdzieś tam jest, więc... Tam będą łamać prawa pewnie. Będą za szybko jechać. Pokażę wam też, jak fotoradar fajnie działa. Dobra, to jedziemy. No dobra, jesteśmy na miejscu. Trzeba gdzieś tutaj się rozstawić. I wiem gdzie nawet. Może tu nie, może dalej pojedziemy. I rozstawimy. A tu była fajna misja z doktorkiem. Jeśli przeszliście całe, wszystkie jego u niego terapie, to na końcu jest fajna, e, fajna opcja do zrobienia. Nie będę spoilerował, ale opłaca się robić z doktorkiem tę terapię. Dobra, musimy tak stanąć. Nie no, tutaj nie no. Żeby oni nie widzieli jeszcze. O, nie no, N P C widzi. Ale dobra, nie, tutaj za wolno jeżdżą, widzę. To nikogo nie złapiemy. Pojedziemy sobie dalej. Pojedziemy sobie gdzieś na wylot z miasta kompletnie. Może gdzieś tu? Kurczę, tu wszędzie barierki są. O, o, tu już czuję, że będzie dobre. O, patrzcie! <laughs> Haha! Znajomi moi! Haha! A to jest dobre. Nie tylko ja tutaj widzę stoję. O, ten... Tutaj trochę niepotrzebnie wjechałem na ich pas, ale to tam. Dobra, ale fajnie, że oni też stoją. Dobra, posiedzimy sobie. Jak oni tam stoją, to my tu posiedzimy. O. Tutaj na parkingu. Dobra, tutaj się rozstawimy. I okej. Jakie to ograniczenie jest w ogóle? Nie mam pojęcia w ogóle. No dobra. Nieważne. Stawiamy fotor nasz radar. Okej. Damy na przykład dozwolona prędkość to będzie... Yy, kurczę, nie wiem. Dobra, osiemdziesiąt na godzinę. osiemdziesiąt na godzinę. To tam są mile ogólnie powinno być. A tu kilometry na godzinę są, ale w Stanach na mile się zamienia. No dobra, niech będzie to osiemdziesiąt. Zobaczymy, czy kogoś złapiemy. Ech, to teraz żmudne czekanie aż... O, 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 o! Mamy pierwszego, już przekroczył, czerwone było. Nie moje auto! O, panie podejrzany, muszę auto naprawić szybko. Zakręt nie wyszedł, dobra. No może nie tutaj, bo tutaj oni jeżdżą, więc...
Weź pojedź dalej. No co za debil, nie pojedzie dalej. No dobra. Przejadą. Pojedziemy z tej strony. Uuu, dobry. Yy, witam. Teraz stanąłem tak z dupy. No dobra. Yy, continue. No, panie kierowco, muszę pana przeszukać, znaczy pana auto. Co pan tam y, ma? Yy, co tutaj mamy? W bagażniku. Inna tablica rejestracyjna, tak? No dobra. Yy, muszę z pana sprawdzić jeszcze rejestrację. Sprawdź mi te numery. Tutaj centrala. Okej, zaraz zobaczymy, czy tu wszystko się zgadza. Model, okej. No dobra, nic nie ma. No niestety przekroczy pan. O, to następny przekroczy. No ale dobra, go nie złapię. Przekroczy pan. No. osiemdziesiąt max było. Pan pojechał osiemdziesiąt jeden z tego co widziałem. osiemdziesiąt sześć tam pojechał kogoś. No stówę panu dam, bo nie przekroczył pan aż tak bardzo. <laughs> Więc. Niestety stówę muszę panu wlepić. Przyjmuje pan mandat czy nie? Chyba pan przyjmuje, bo widzę, pan już nie ucieka, więc chyba pan przyjmuje. No dobra. To jest stówka do zapłacenia. I życzę miłego dnia. Proszę bardzo. Do widzenia. No dobra. Pie- czyli mamy pierwszy mandacik. Wlepiony. No jedź, jedź, jedź tym. Ja muszę wrócić na swoje stanowisko. I może nie będę łapał już po tej stronie pasa, tylko z tej mojej. Bo tam zatrzymuję ruch niepotrzebnie. <coughs> Po co ja wysiadłem? O, o, panie, pojechał następny. No dobra, ale na tym pasie tylko patrzymy. Nie będę tam na przeciwny patrzył. Ktoś się złapie teraz. Noc się zbliża, to już jest idealny moment dla piratów drogowych. O, jest! Motor! Przekroczył! Muszę się zatrzymać. Proszę odjechać gdzieś dalej. Nie będziemy zatrzymać ruchu. E, proszę pana, proszę się zatrzymać! Patrzcie, on spieprza. Co on robi w ogóle?
On się nie chce zatrzymać, to jest... No proszę się zatrzymać. Proszę się zatrzymać, albo będę musiał pana... Niestety... Z... Stać! Stać! Wysiadka! Wysiadaj pan.
Mamada.
Ręce do góry!
Use this!
Nie zatrzymał się pan. Ręce do góry.
Got you now!
Na kolana, już! Jest pan aresztowany. Nie zatrzymał pan się na wezwanie.
It's raised up now, motherfucker!
Hello?
Proszę wstać.
I got nowhere to go.
Screw you!
Siadaj. Dobra, motor jak tam przyjedzie, może albo zniknie, nieważne. No dobra, nie zatrzymał się na wezwanie, więc go zawozimy na komendę. Gdzie jest komenda najbliższa? Areszt. O matko, jak daleko. Dobra. Niestety musimy taki kawał przejechać. Nieładnie. Dlaczego pan się nie zatrzymał, to ja nie wiem. A sygnalizowałem, że pan się dalej zatrzymał. No cóż. Ale ładnie tam osiemdziesiąt sześć przekroczył, więc... Stówka następna by była. Ło, tu następny widzę przekroczył już. No ale dobra, ten fotoradar to już niech będzie. Coś tam chyba kradzież auto. No ale dobra, mam podejrzanego, nie mogę teraz za bardzo wrócić. No okej, jesteśmy na komendzie. Musimy go odstawić. Kawał drogi musiałem przejechać, no ale niestety... Ach, prawie drift udał się. Dobra. No, zbliża się noc, panowie, więc... I panie, więc nasza służba dobiega końca powoli. Więc taki nocny patrol jeszcze mamy do zrobienia. Bierzcie go, funkcjonariuszu. Bierzcie. Już dwóch dzisiaj złapaliśmy. Jeden za potrącenie i kolizję, a drugi za przekroczenie prędkości, który i się nie zatrzymał. O to nice. No dobra, jedziemy jeszcze na miasto. Zobaczyć, co się dzieje. Może jakieś wezwanie będzie. Przydałoby się jakieś wezwanie, wiecie? Strasznie pusto na tych ulicach. Cisza. Masakra. Światło oczywiście. To to trąbi. Czemu on trąbi w ogóle? W tym autobusie? No nieważne.
Dobra. Pojedziemy sobie jeszcze do... Pojechałbym na Grove Street, wiecie? Tam jest strasznie dużo takich typów podejrzanych. No dobra, ale pojedziemy gdzieś może... Albo dobra. Pojedziemy gdzie indziej, pojedziemy tutaj. W centrum jednak. Okej. Może wezwanie jakieś będzie ciekawe, czy coś. A to wygląda, że nic się nie dzieje na mieście na razie. Cisza, spokój. Coś nie tak. O, koledzy z naprzeciwko są, znaczy po prawej stronie. Siemano tam. Ziomy. Czy ja słyszę syreny? O, panie! Na czerwonym!
My eyes are blind.
Stój pan. Odjedź pan gdzieś.
Oh, yikes.
O, jeszcze stłuczka, panie, co pan robi? Panie! Panie, co on robi w ogóle?
That is messed up.
Co on robi? Wysiadaj! Wysiadaj!
L S P D, stand down!
Kurde, nie wysiadł. Gonimy go, pościg. Jaki skubany w ogóle. Co on zrobił na czerwonym? Stłuczka. No masakra. Co się z tymi ludźmi dzieje? Stój! Stój! Stój!
Stop what you're doing right now!
Stój! Ręce do góry! Ręce do góry!
Damn!
Do góry! Ręce do góry!
Traffic cops don't make me use this! Son of a bitch. Lord!
Ręce do góry! Kurde, nie chcę się podam. Mam paralizator? Nie mam. Ej! Stój! Dobra. Kod drugi. Nie wiem, czy jakiś kod drugi, bo jest. Kod drugi! Nie rusza się! Jezu, nie chcę się zatrzymać w ogóle. Dobra, spały go! Stój! Stój! Jaki ziomek w ogóle? Dobra. Kod trzeci.
It appears we've locked into each other. Look at this!
Kod drugi. Nie chcę zapisów, Jezu. Jaki on jest szybki w ogóle. Ej, stój! Nie, no będę musiał strzelić chyba.
Reprobate.
O, cholera, zginął chyba. O, już za późno, chłopaki. O, mamy wezwanie nawet.
L S P D, drop the gun!
No trudno, no. Się skończyło.
I'm low on ammo.
Got the fool.
E, pozwolisz, funkcjonariuszu, że pożyczę auto, bo mam pościg.
You idiot!
Ja uciekł nam, no dobra. Ale pożyczyłem auto tylko dlatego, żeby wrócić do swojego, wiecie, o co chodzi. No niestety, zginę, ofiara śmiertelna, no. Nie da mi wyboru, no. Uciekał, nie chciał się zatrzymać, więc no co miałem zrobić? No dobra. Przejdziemy się jeszcze po ulicy, zobaczymy, co się dzieje. Pa, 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 ra, pa. O, mam wezwanie, mamy wezwanie, mamy wezwanie. Gdzie dokładnie? Jest tutaj. Okej, jedziemy tam szybko. Dobra. O! Mam partnera chwilowo. Dobrze wiedzieć.
Come on!
No, akurat tak się nie jeździ, ale podczas pościgu może. Dobra, ścigamy podejrzanego. Yy, niech będzie state i local. Na razie. Nie wzywajmy całej gwardii. Stój!
Fuck me!
Stój, nie ruszę się! Stój! Znowu pościg do dwóch! O ty kurde. Dobra, tym razem musimy wezwać naprawdę yy, air support i local, local. Bo mamy uci- uciekającego na pieszo. O, chyba się męczy. Gdzie on biegnie w ogóle? Ale dzisiaj jest masakra w mieście. Co się dzieje? Stój! Stój! O! Nie! O ty kurde. Łapać go!
Damn it! L S P D! Freeze! L S P D!
<laughs> Łapać go! Skubany, już mi kondycja siada. Już zadyszkę łapie.
Suspect headed south!
Are you a sex offender or something?
Hold it right there!
Ja się zmęczyłem już, chłopaki.
Superficial ass. Whatever.
Don't move!
Ja muszę odpocząć, bo ja zginę. Ech.
Damn!
Ech, chłopak, nie, muszę szybko. Szybko muszę sobie odnowić życie. Ech. No chyba nie mogę nawet. Nie, no ucieknij, bo się zmęczyłem. Dobra. Zatrzymuję pojazd, gonię podejrzanego. Policja, wysiadaj. Policja panie odda. Muszę radio wyłączyć. Bo się skupić nie mogę.
That was insane!
Ech, ta kondycja. A tam gonią go. Dobrze! Stój, policja! Ręce do góry! Stój.
This is gonna another move!
Gleba! Gleba! Gleba!
Let him get
Aresztujcie go, chłopaki. Bierzcie go. Jesteś zatrzymany.
I'm arresting you.
Dobra, chłopaki, zgarnijcie go.
Oh, shit! Oh, wow!
Ej! Co jest? What the fuck? Ej, stój! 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 O kurde, mam cię.
L S P D, stand down!
Żyje? Chyba żyje. Nie! Podejrzany nie żyje, w zginął w, kajdan w kajdankach. Dobra. To chyba tyle z drugiego dnia, ludzie, by było. Mam nadzieję, że się podobało. No i zapraszam do następnego dnia. Która jest godzina w ogóle w grze? trzecia dwadzieścia dziewięć, czyli cały dzień, pół dnia i prawie całą noc spędziliśmy na łapaniu przestępców. Złapaliśmy trzech przestępców. No niestety ten umarł. Jak i tamten, czyli dwóch martwych, trzech złapanych, tak? Nie, dwóch złapanych i dwóch martwych. No, progres może być. Mam nadzieję, że się wam podobało i widzimy się już w następnym. Hej, trzymajcie się.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?